I can't wait. I can't wait.
Siemka, witam wszystkich w kolejnym odcinku, w dziesiątym już chyba, takim małym jubileuszowym. Zagramy w Prince of Persja. Teraz się zaczyna taki fajniejszy okres gry, bo już tego nie pamiętam jakby za bardzo, tych miejsc. Że tutaj na początku wspomnę trochę o moich filmikach.
Tu jesteś.
To zaraz.
Ciszej! Na dole roi się od wrogów.
Dobrze, ale sprawdź, czy nie dasz rady zrobić czegoś z tymi skrzyniami. Nie mogę się przez nie przedostać.
O Boże.
Rozumiesz teraz? To jest właśnie coś, co nas spowalnia.
Mm. <laughs> Czasami jest tak, że mam więcej łapek w górę. Znaczy fajnie, że mam łapki w górę, cieszę się bardzo. Ale też, gdy oglądacie teraz ten filmik, to bardzo proszę was o komentarze. To jest naprawdę bardzo ważne też. Nie tylko łapki. Chociaż oczywiście z łapek też się bardzo cieszę. Jezu, ile tych kombosów trzeba zrobić. Jednego skurczybyka. Kurde, skubany niezły jest. No. No, to było niezłe. Więc jeśli oglądasz teraz ten filmik, to bardzo proszę o komentarz. No i łapkę w górę, <laughs> jeśli się podoba. A nie wiem, czy miałby się nie podobać. Dojdziesz! Proszę. Przyda mi się kilka piasków, tak na wszelki wypadek. Więc spróbuję porozwalać tu kilka rzeczy. Ale on jest raczej w innych rzeczach niż takie, jakie tu widzę. Coś mi się kojarzy to miejsce. O właśnie. To, z tym, co byliśmy ostatnio. Kurde. Nie, cofnę to lepiej, bo to całkiem cofnę. No i kurde, nie udało się, no. On już wsadził tą jebaną rękę w ten, ten. Oj, po co? Jezu, ja nie chciałem.
Kurwa mać, jak zwykle wszystko się powieba. Ja chcę piaski. Wstawaj. Kurwa. Już trudniejsi przeciwnicy to są.
Pozbądź się strażników. Póki żyją, promień nie zniknie.
No. Kurde. No, nareszcie koniec. Trochę zamilkłem na chwilę, ale to wszystko przez to, że musiałem skupić się na walce. No, to na szczęście koniec. Ile piasków? sto pięćdziesiąt. No fajnie. sto pięćdziesiąt tych. Mm, co teraz? Mam chyba gdzieś tu skoczyć. Napełnię sobie piasek może. O, tam jeszcze są jakieś skrzynie. O, oczywiście bez piasku. O, tu widzę. To mogę to wyciągnąć? O. E. No. To było...
Widzę stąd pałac.
No spoko.
Chodź do mnie.
To sobie kurna, nie wiem. Wkurza mnie to, że my cały czas musimy biegać. Ona sobie kurna mać stoi i dupy nie chce ruszyć nawet. Chyba muszę sobie to pod dupę podsadzić, znaczy pod nogi. Wyjdź stąd teraz. No przez ten, no, no. No i to głupi jest książę. Ech. Szybkim ruchem. No wejdź na to. Ja oczywiście licznika nie, nie włączyłem stopera. Co z tym zrobić? Co się otworzyło?
Dobra, biegnę. Biegnie, biegnie, renifer. Czy ja weszłem już? O dobra. Bardzo fajne są te korytarze, w ogóle ta gra jest... Ej, co jest? Gdzie ja mam pójść? A, tutaj. Może rzeczywiście do, ze mną do okulisty trzeba pójść. <sighs> O, fajne, fajne te światła są. Jezu. Po co ta muzyka? A.
W końcu wróciliśmy.
Proszę, nie zmuszaj mnie, żebym tam wracała. Ja, ja nie chcę stać się taka jak inni.
No i przestań, nie było ci tak źle.
Słyszałeś to?
Wiesz, co dla ciebie dobre, kłam. Powiedz nie.
Farah, musimy iść dalej.
Boże, jak mnie denerwują te lagi.
Jestem pewien, że nic jej nie będzie.
Zwariowałeś? Błagała o życie. Mówiła, że tam są inni.
Nie, nie możemy znów opóźniać marszu.
Dobrze, zostaw ją w jej sytuacji.
To jest twój lud. Jesteś ich księciem. I zostawiasz ich, żeby cierpieli?
Ten człowiek wszystko mi zabrał.
Mm, egoista jebany.
I teraz, gdy mam okazję go ukarać, chcesz, żebym czekał? Nie pamiętasz już, co ci zrobił?
Ale ja...
Ciebie dręczy sumienie, Farah. Sprawił, że patrzyłaś na cierpienie swoich poddanych i nie mogłaś im pomóc. To nie twoja wina. Niech to nie przyćmi twoich osądów.
To nie ja mam problem z osądami.
O, wkurzyła się.
Nie musisz im pomagać, ale nie powstrzymasz mnie.
Idę zabić wezyra! Skończyć to wszystko! A ty biegnij opatrywać rany!
O, to jest głos Shreka?
Dobrze zrobiłeś, tylko nam przeszkadzała.
Coś mi się kojarzy.
Zawsze wpada w kłopoty i nas spowalnia.
Dopiero teraz się skojarzyłem, jak się wydarł.
Wreszcie możemy. Co?
Coś może się jej stać. Nie mogę znów jej stracić.
Hmm. Dobra, weź, wyłącz.
Nie, nie, nie.
Powiedz mi, gdy będziesz chciał.
Jesteśmy tak blisko.
O nie, teraz będzie machać rękami, nic nie mówić. A ten debil się jak zwykle mógł, musiał wrócić i... No, bez kitu był już bardzo blisko. Wystarczyło tylko dojść do tego, jak to się nazywa, nawet nie wiem. Jakaś wieża to jest po prostu.
Mam jakiś problem właśnie z tymi... Mm, jakby...
Farah? Gdzie się znowu podziałaś?
Ach, a więc dosięgła księcia.
No, animacjami.
Bał się o jej bezpieczeństwo. I na...
Kailina zazdrosna!
Mam kontynuować od... Będę następnym razem, nawet jeśli była to tylko jedna osoba.
No i gites.
Przynajmniej teraz myślał o kimś innym niż o samym sobie.
Już właściwie Kailina już nie żyje i to przez księcia, więc... Nie wiem, czy naprawdę jest zazdrosna. O, jest nasz stary kolega, którego łatwo zajebać. Jednym ruchem sztylecika. No okej.
Nie mogę pozwolić na to, żeby Farah zobaczyła mnie w tej postaci.
Boisz się, żebyś się jej spodobał?
No, jest też brzydki.
Spalona skóra, świecące oczy, stopiona twarz. Na pewno będzie to miłość od pierwszego wejrzenia.
Ha. No rzeczywiście nie jest zbyt urodziwy. O ty kurde. Dobra, kręć tym. Ty cipo. No gdzie teraz uciekniesz? Kurde. O, tu jest ten ukryty coś. No. Dobra. Będę miał ich w dupie po prostu i pójdę sobie tam, gdzie powinienem pójść. Ale nie wiem gdzie, tak? Aha, to ja mam ich tylko po to, żeby mi dawali piaski. Hm. To nie wiem. To gdzie ja mam iść? Tutaj? Gdzieś? Tutaj? Tutaj? Tutaj nie? Kurde, ten pasek mnie denerwuje. A tutaj jest coś, <laughs> jest. A nie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tutaj? Nie wiem, utknąłem. Jest tutaj. Tak mi się wydaje.
Może teraz się uda.
Okej, jesteśmy tutaj. Trochę przyciąłem. Daleko nie poszedłem, kurde, w te paski, wszystko przez te paski, muszę tak.
A, zapomniałem, że ja mam E nacisnąć. O, kurde. Dobra, dawaj, o, oddaj mi swoje życie i będzie git. Czy no, piasek. Stworzę piasku. Lewy klik, lewy klik, E, E. Jak lewy klik, lewy klik, E, E. Oj, lewy klik, lewy klik, E, E. No. Wstawaj i walcz! Okej, ja chcę księcia, ja chcę księcia, ja go nienawidzę, tego księcia. Wolę swojego ukochanego,
Naprawdę spodziewałem się więcej po tobie.
który jest równie dobry.
Na wyspie czasu byłeś taki skupiony i oddany sprawie.
Tak samolubny.
Nonsens? Próbowałeś jedynie ochraniać to, co należało do ciebie. Gdzie tu miejsce na egoizm?
Rozejrzyj się! Całe to nieszczęście jest moją zasługą!
No rzeczywiście, całe to nieszczęście jest jego zasługą. A całe to nieszczęście, które teraz mam w nagrywaniu, jest... Nie wiem, czy jego zasługą. Zasługą? Nasługą. Tak, żebym dał. Wezmę sobie piasek na wszelki wypadek. Nie wiem, czasem mi się robią takie paski, ale to bardzo rzadko. Niestety akurat teraz musiało mi się zrobić, jak kiedy nagrywam. Nie wcześniej, nie później, tylko teraz. Jest, woda! <gasps> O, wreszcie. Są jakieś lagi, nie wiem, o co chodzi. Coś mi się wali w tej grze, naprawdę. Nagle jakieś błędy w tym, w
Włóczysz się po haremie, podczas gdy całe twoje miasto rozpada się na kawałki?
animacjach.
Nie nazwałbym tego bohaterstwem.
Jestem tutaj po Farah.
Nie jesteśmy tutaj po nią. Jesteś tutaj dla samego siebie.
Oj, oj, oj.
Sprawiła, że poczułeś się
Dobra. Cofnę.
winny i starasz się udowodnić, że się myliła. Powody, dla których tu jesteś, są skrajnie egoistyczne.
Nie znasz moich motywów, ani mnie.
Jestem tobą. Im prędzej zdasz sobie z tego sprawę, tym lepiej.
Gówno prawda, nie jestem księciem. Jesteś tylko jakąś poczwarą, która nie umie nic robić. No dawaj.
Dobra, dobra. <laughs> Tak też może być. Jest i Farah.
Farah!
Czego chcesz?
Myślałem o tym, co mówiłaś i miałaś rację.
No dobra, on jest.
Ja...
O, jest drugi boss.
Nie widzisz, że jesteśmy w środku rozmowy? Jeśli naprawdę pragniesz śmierci, czekaj na swoją kolej.
Zabiłem większość strażników. Powinno być bezpiecznie. Idź i znajdź kobiety. Uwolnij je. Ja się nią zajmę.
No, to jest.
Wspaniała robota. Wracasz po Farah i potem ją zostawiasz samą sobie, podczas gdy gonisz za tą tutaj.
Nasz drugi boss.
Mój bohaterze!
Czy następnym razem mam rozpocząć opowieść od tego miejsca?
Dobry jest. To było dobre jednak.
Wiesz równie dobrze jak ja, że harem nie jest już niebezpieczny. Ale jeśli nie zabiję tej bestii piasków, będzie stanowiła zagrożenie dla Farah.
Harem? W sensie, to jest harem? Może Herman? Albo coś. Dobra. Mm. Tutaj podtrzymam was trochę w niewiedzy. W następnym odcinku, czyli chyba jeszcze dzisiaj, chociaż nie wiem, kiedy to dodam. Eee, rozwiążę ten mały problem z tym bossem. No i tak jak mówiłem, proszę o łapki w górę i jak najwięcej komentarzy. Eee, do zobaczenia. Nara.